Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam, a dzisiaj chciałbym Wam przedstawić oraz zachęcić do wspólnej zabawie w GoDarts Typer Mistrzostwa Świata PDC 2024. Mam nadzieję, że sam pomysł oraz sama rywalizacja będzie Wam się podobać, tak jak mi się teraz podoba ten pomysł i równie mocno, co będę się denerwował, jak będę musiał liczyć te wszystkie punkty, ale o tym za chwilę. Chciałbym Wam przedstawić właśnie, jak będzie wyglądał typer na Mistrzostwa Świata PDC 2024. Zapraszam. Sam pomysł typera nie jest innowacyjny, ja się kręcę w wielu sportach i organizowałem już takie typery chociażby w piłce nożnej. Wyglądało to w ten sposób, że na Facebooku się tam wpisywało wyniki poszczególnych meczów i się sprawdzało, kto tam ile trafił, przeliczało się to na jakieś punkty, no i później kto miał najwięcej punktów, ten wygrywał jakieś nagrody. Niemniej wydaje mi się, że w darcie czegoś takiego jeszcze nie widziałem, a przynajmniej nie na taką skalę, jak zamierzam to zrobić, ponieważ chciałbym, żebyśmy tutaj we wspólnej zabawie typowali sobie właśnie Mistrzostwa Świata PDC 2024. W ramach tych mistrzostw jest 95 meczów i będziemy sobie typować wszystkie z nich. Zasady będą dosyć podobne do tego, co mówiłem na początku, czyli w ramach pewnych kolejek, o których zaraz tutaj wspomnę, będziecie wypisywać wyniki, jakie sądzicie, że padną, i jeżeli traficie zwycięzcę, to dostaniecie określoną liczbę punktów i jeżeli traficie dokładny wynik, to dostaniecie tych punktów jeszcze troszeczkę więcej. Na przykładzie pierwszej rundy za trafienie zwycięzcy będą 2 punkty, za trafienie dokładnego wyniku będą 3 punkty. Zatem, jeżeli zawodnik A gra z zawodnikiem B i obstawicie, że zawodnik A wygra 3-1, a wygrał 3-2, to dostaniecie wtedy 2 punkty. Jeżeli obstawicie 3-1 i właśnie taki wynik będzie, to wtedy otrzymacie 3 punkty. To jest tylko przykład, ponieważ liczba punktów, które będzie można uzyskać za wytypowanie i zwycięzcy, i poprawnego wyniku, będzie rosła razem z postępem drabinki Mistrzostw Świata. Wszystkie punkty za chwilę zobaczycie na ekranie, ponieważ to nie wszystko. Poza tym, że będziemy typować sobie właśnie wyniki i zwycięzców, to będą pewne dodatkowe zabawy, w których również będzie można zdobywać punkty. Nie będą one obowiązkowe, żeby brać udział w typerze. Można oczywiście tylko pisać swoje propozycje wyników, ale chciałbym docenić osoby, które oglądają moje filmy i właśnie takie dodatkowe punkty będzie można uzyskać za zadania, które będą niejako ukryte w środkach filmów. Będzie na przykład informacja, że trzeba wysłać mi na Facebooka czy tam Instagrama pewną informację, jakieś słowo lub jakiś swój typ, który to później znowu będzie oceniany. Dokładne zadania będą znane podczas kolejnych filmów. Nie mogę tutaj zdradzić, bo wtedy cała zabawa i cała tajemnica tych dodatkowych zagadek by zniknęła. Mogę tylko powiedzieć, że coś takiego wystąpi. I tak jak wspomniałem, będą to dodatkowe punkty, które będzie można uzyskać w ramach typera. Tabelkę razem z rundami, dodatkowymi punktami, wytypowaniem zwycięzcy oraz wytypowaniem dokładnego wyniku widzicie teraz na ekranie. No i kto będzie miał najwięcej punktów, a właściwie pierwsza trójka, która będzie miała najwięcej punktów po finale, po ostatniej rundzie typera, zgarnia nagrody. No właśnie, co jest nagrodą? Sponsorem tytularnym typera Mistrzostw Świata PDC 2024 jest firma GoDarts. GoDarts prowadzi oczywiście sklep internetowy oraz sklep stacjonarny w Bielsku Białej i jakiś czas temu dodała do swojej oferty vouchery. I właśnie takie vouchery będą do wygrania w niniejszym typerze. Pierwsza osoba zgarnia voucher na 200 zł do GoDarts, druga osoba zgarnia voucher za 100 zł i trzecia osoba zgarnia voucher za 50 zł. Skoro już mowa o voucherach, to zbliżają się święta, zbliżają się Mikołajki, więc jeżeli myślicie o prezencie dla kogoś, w kontekście darterskim oczywiście, no to taki voucher może być fajnym pomysłem, bo wtedy nie kupujecie czegoś konkretnego, tylko dajecie osobie obdarowywanej wybór, co będzie mogła sobie kupić. Także jeżeli jesteście zainteresowani voucherami, to zostawiam Wam link w opisie. Dostajecie voucher na maila, możecie go ładnie wydrukować, opakować, także w tym kontekście też jest to spoko pomyślane. Fajna opcja na prezent, właśnie szczególnie jeżeli chcecie kogoś tutaj obdarować dartersko, a nie do końca wiecie, co chcielibyście takiej osobie kupić. Dodatkowo w odcinkach będą pojawiały się pewne promocje na sklepie GoDarts i już dzisiaj mówię, że na GoDarts możecie znaleźć wyprzedaż piórek i możecie dorwać niektóre piórka nawet za 3 zł. Więc myślę, że spoko oferta, również Wam link zostawię w opisie. Te promocje będą się pojawiały w kolejnych odcinkach, a tych odcinków będzie aż 10. Dlaczego aż 10? Ano z tego względu po pierwsze, żebyśmy nie typowali jakoś bardzo dużo meczy naraz. Co prawda w pierwszym i drugim filmie będzie kolejno 20 i 28 meczów do wytypowania, no ale wiadomo, pierwsza runda tych meczów jest sporo, no i też znamy nazwiska osób, które będą grać, a później, kiedy te rundy idą dalej, no to właśnie nie będziemy wiedzieć, kto z kim gra, dlatego tych filmów musi być trochę więcej i pod koniec Mistrzostw Świata te filmy będą pojawiać się codziennie, więc tutaj też taka prośba w sumie i zadanie niejako, że trzeba będzie być regularnym w tych typowaniach, no bo jeżeli mamy ćwierćfinały i następnego dnia półfinały, no to musimy po prostu dorzucić kolejny film i kolejną porcję typowania z tego względu, że no nie wiemy, kto przejdzie.
do następnej rundy i z tego również względu tych filmów będzie 10. Jeżeli uda mi się wstawić tu harmonogram, kiedy będzie dany film, do kiedy będzie możliwość dawania swoich typów, to teraz się pojawi na ekranie. Nie było to dosyć proste, bo PDC tak trochę miesza te rundy, czyli wiadomo, na samym początku są 3 mecze pierwszej rundy i jeden mecz drugiej rundy. No i tutaj nie przeskoczymy, będziemy sobie typować niejako w ciemno zawodnika, który będzie grał właśnie ten ostatni mecz w drugiej rundzie. Ale tego nie przeskoczymy. Niemniej jest też sytuacja, że łączy się runda trzecia z czwartą, więc tam będziemy sobie to wszystko omawiać na bieżąco. No właśnie, będziemy omawiać na bieżąco. W kolejnych filmach będę wszystko tłumaczył. Jeżeli będą się pojawiać jakieś pytania, to oczywiście możecie je zadać już teraz w komentarzu, ale też w czasie trwania typera będzie można zadawać pytania. Ja będę się starał tłumaczyć właśnie, co typujemy. Będziecie mieli templatkę do wypełnienia, jaki wynik tutaj obstawiacie. No i oczywiście będę liczył punkty, będę się starał robić to na bieżąco, no ale będą takie dni, chyba jest jeden lub dwa takie dni, że runda się skończy tam pewnie koło północy, a o 13:30 naszego czasu już jest następna runda. Więc będą takie, właśnie mówię, bodajże dwie sytuacje, że trzeba będzie być czujnym i trzeba będzie swoje typy dosyć szybko wstawić. Także od razu na to uczulam, również będę o tym przypominał w kolejnych filmach. No i właśnie, jako że Mistrzostwa Świata będą postępować, to okraszę je prawdopodobnie swoim komentarzem, czyli pomówimy sobie, co tam w meczach się działo, jakieś tam moje anegdotki, uwagi, być może dla kogoś to również będzie interesujące, więc dorzucamy sobie właśnie do tych filmów z typerami jakieś moje komentarze i też oczywiście ja się podzielę z wami swoimi typami. Ja biorę udział w typerze totalnie hobbystycznie, więc jak zobaczycie mnie tam w tabeli gdzieś, to weźcie pod uwagę, że nawet jeżeli przypadkiem bym zajął któreś z pierwszych trzech miejsc, no to ja nie biorę udziału, więc wtedy wykreślam siebie i tak pierwsze trzy miejsca poza mną zostaną nagrodzone. No właśnie, mówiłem o ukrytych zadaniach i już tutaj w tym pierwszym, a właściwie zerowym, jak to nazwałem, odcinku typera będzie takie zadanie, ponieważ przed Mistrzostwami Świata możecie wytypować 4 osoby, które będą w półfinałach oraz zwycięzcę, czyli osobę, która myślicie, że wygra całe Mistrzostwa Świata. I teraz za trafienie każdej osoby, która dojdzie do półfinału, oczywiście typujemy 4 osoby. Tutaj mała podpowiedź, jeżeli będziecie typować, to sobie zobaczcie, jak ćwiartki się układają, żebyście nie wytypowali dwóch osób z jednej ćwiartki, bo to trochę tracicie po prostu głos wtedy. Ale wracając, za wytypowanie każdej osoby, która będzie w półfinale, otrzymacie 10 punktów, a jeżeli traficie zwycięzcę, to otrzymacie punktów 20. Zatem tutaj maksymalnie możecie uzyskać 50 punktów. Oczywiście te punkty doliczą się na sam koniec. Dlaczego 50, a nie 60? No bo jeżeli traficie zwycięzcę, no to musicie jeszcze trafić 3 osoby, które doszły do półfinału, więc 20 plus 10 plus 10 plus 10 to jest 50 punktów. Także już teraz macie pierwsze zadanie i możecie zostawiać w komentarzu typy, jakie tutaj macie.
No a pierwszy film z rozpiską meczów i już takim typowaniem, że tak powiem, na żywym organizmie, czyli podczas Mistrzostw Świata, ukaże się 12 grudnia i wtedy właśnie dam Wam rozpiskę do wypełnienia, będziecie mogli wypełniać swoje wyniki i właściwie wtedy zaczynamy całą zabawę. Dzisiaj niejako tutaj tłumaczę zasady, też z odpowiednim wyprzedzeniem daję Wam znać, żeby osoby, które chciałyby wziąć udział, żeby miały taką możliwość i żeby każdy zainteresowany mógł się dowiedzieć, aczkolwiek jeżeli zwrócicie uwagę na układ punktów, to nie jest tak, że jeżeli ktoś od samego początku nie brał udziału, to nie może wygrać, ponieważ te punkty narastają właśnie razem z zmniejszaniem się drabinki. Więc nawet jeżeli ktoś by zaczął w trzeciej rundzie, to dalej może mieć realną szansę na wygraną. Także jeżeli słuchasz tego filmu już podczas Mistrzostw Świata, to również możesz dołączyć się do zabawy, oczywiście od aktualnego filmu, od aktualnego typera. Zatem pierwsze zadanie już na dzisiaj, już teraz, to jest wytypowanie czterech pierwszych osób i zwycięzcy, który według Was podniesie puchar, zdobędzie triumf w Mistrzostwach Świata 3 stycznia 2024. Zostawiajcie typy w komentarzach, napiszcie oczywiście nazwisko lub imię i nazwisko zawodnika, wyróżnijcie, który ma być zwycięzcą. Termin tego typowania no to oczywiście do pierwszego meczu Mistrzostw Świata, czyli do 15 grudnia do godziny 20. No i cóż, pozostaje mi życzyć Wam dobrej zabawy. Mam nadzieję, że to całe przedsięwzięcie podoba Wam się tak jak mi. Trochę będę liczył, tak jak mówię, mam nadzieję, że będę się wyrabiał na bieżąco, żeby tam wszystkich podliczyć. Od razu z góry za wszelkie błędy przepraszam, także sprawdzajcie na wszelki wypadek, czy wszystkie punkty zostały Wam dobrze policzone. No i na koniec pozostaje mi życzyć celnych typów, dobrej zabawy w ramach typera oraz dobrej zabawy w ramach oglądania Mistrzostw Świata, no bo przecież dart jest też po to, żeby sprawiać nam, widzom, radość. Dzięki bardzo, jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, to jeszcze raz zapraszam do komentarza. No i widzimy się na pierwszym filmie z typowania. Do zobaczenia! Sponsorem typera jest firma GoDarts, darterski sklep internetowy oraz stacjonarny w Bielsku Białej.